Powiem wam, że widok jest zajebisty, ale trzydzieści trzy stopnie, wchodzenie po schodach robią swoje. A więc, co w tym filmie chciałem przekazać? Nawet jak jest trudno, warto podjąć ryzyko. Oczywiście nie we wszystkim, ale jeżeli coś czujemy, że coś jest nasze, to zaryzykujmy. Bo wszystko będzie w naszym życiu wymagało wysiłku. To, że działamy, to będzie wysiłek, ale to, że siedzimy i się opierdalamy, to też jest wysiłek. Dlaczego? Bo później za to zapłacimy cenę. Za dobrą i za złą decyzję i tak zapłacimy cenę. Dlatego, jeżeli jest trudno, idziesz pod górę, coś robisz, to pamiętaj, za wszystko, co dobre w życiu, będzie cena. Będziesz musiał zapłacić pewną cenę. Jakby pomimo to właśnie, że jest, nie jest za ciekawie, czasami warto zaryzykować i iść do przodu. Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze raz zobaczcie ten widok. A więc jeszcze nagram z góry. Jeszcze będzie lepiej widać. Pozdrawiam.